Witam Państwa serdecznie na przedsezonowych zmaganiach. 8 marca, w Dzień Kobiet, Akademia 2012 podejmowała Unię Oświęcim. Obie drużyny spotkały się w zeszłym roku na turnieju API Cup w Zakopanem, gdzie jaworznianie byli górą. A niewiele ponad rok temu w meczu towarzyskim Unia jak walec rozjechała Akademię aż 12-1. Dzisiaj Unia niekompletna. Przed meczem trener Balonek powiedział, że z powodu chorób i kontuzji brakuje mu aż 7 zawodników, co widać po ławce rezerwowych. Akademia również niekompletna, jednak trener Karaczyn miał do dyspozycji szerszą ławkę. Proponuję przygotować popcorn, usiąść wygodnie i zaczynamy. Pierwsza akcja gospodarzy. Matyjaśkiewicz prawą stroną oddaje do Dominika Raszka. Ten strzela, lecz piłka wpada wprost w rękawice Stachury. Ten strzał nie mógł nikogo zaskoczyć. Ponownie gospodarze i ponownie Matyjaśkiewicz przedziera się prawą stroną, wychodzi na czystą pozycję, strzela, lecz Stachura dobrze ustawiony na przedpolu. W 17 minucie, gdzie wydawałoby się, że wszystko jest pod kontrolą, Kacper Feliksik zbyt lekko podaje piłkę. Z tego prezentu nie może zrezygnować Igor Ruciński, który kieruje piłkę do siatki. Unia Oświęcim obejmuje prowadzenie. Wydawałoby się, że to prosty błąd, ale może zdarzyć się każdemu. A Igor Ruciński może cieszyć się ze zdobytego gola. Akademia Unia 1-0. Kolejna akcja Rucińskiego. Tym razem indywidualnie. Zdecydował się na strzał, ale Feliksik dobrze ustawiony i broni. A to akcja z 29 minuty. Matyjaśkiewicz przedziera się przez obronę. Podaje do Gabriela Korbuta. Ten układa sobie piłkę i strzela przepięknym strzałem w samo okienko. Chciałoby się powiedzieć stadiony świata. Cieszy się Gabriel Korbut. Zobaczmy. Gabriel Korbut przy piłce. No, nikt do niego nie doskakuje. Stachura nawet nie próbuje bronić. No piękna akcja. Akademia Unia 1-0. Kolejna akcja to dośrodkowanie Gabriela Korbuta. Piłkę przejmuje Maciej Wiernek, lecz nieczysto uderza w piłkę i nie trafia do siatki. 37 minuta spotkania. Bardzo dobre podanie Feliksika na wolne pole. Obrońca Unii chciał podać do swojego bramkarza, ale zbyt lekko. To był chyba Dominik Śmiertka, a Szymon Brandys, nie zastanawiając się, uderza w kierunku bramki. Gospodarze wychodzą na prowadzenie. Bardzo dobre to podanie Feliksika. No a Śmiertka zrobił w zasadzie to, co Feliksik chwilę wcześniej. Zbyt lekkie podanie, co kończy się katastrofą. Rzut wolny dla Akademii. Przy piłce Dominik Raszek.
Decyduje się na strzał na bramkę, lecz ten strzał to w zasadzie tylko do statystyk. Natomiast ta akcja jest o wiele ciekawsza. Rodzik źle podaje piłkę, Kotlarczyk podaje na przedpole i tam Unia miała wyśmienitą okazję, aby strzelić bramkę, jednak Feliksik nie daje się zaskoczyć. A to druga połowa spotkania. Kontra Akademii. Przy piłce Dominik Raszek wystawia na wolne pole do Maty Jaśkiewicza. Ten wygrywa pojedynek biegowy i strzela bramkę. W szeregach gości nastąpiła zmiana. Między słupkami stanął Alan Jarosz, natomiast Tomasz Stachura przesunął się na pozycję numer 9. Z numerem 15 Szymon Gliwa próbował jeszcze powstrzymać Maty Jaśkiewicza. Ostatecznie piłka wpada do siatki. Kolejny atak gospodarzy. Raszek. Podanie do Szumilasa. Dośrodkowanie. Tutaj małe zamieszanie. Piłka wraca na przedpole. Dobija Szymon Strączek, ale tu świetnie Alan Jarosz. A teraz akcja Unii. Podanie do Stachury. Stachura wychodzi sam na sam, ale nie trafia. Feliksik świetnie broni. Cóż to była za okazja. Niepocieszony Tomasz Stachura. 60. minuta spotkania. Alan Jarosz, no niezbyt dokładnie wyrzuca piłkę. Do piłki doskakuje Raszek. Przedziera się przez obronę, mierzy i piłka wpada do siatki. Nic w tej sytuacji nie mógł zrobić Alan Jarosz. Natomiast Dominik Raszek notuje swoją pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Zobaczmy. Piłka ląduje do dwóch zawodników Akademii. Tutaj Raszek no, ma tą swoją siłę fizyczną. Bez trudu przedziera się przez obronę i strzela. Akademia Unia 4-1. A tutaj mamy dość nietypową sytuację. Zaraz po wznowieniu Tomasz Stachura pięknym lobem przerzuca piłkę nad głową Feliksika i trafia do siatki. Zaskoczony Feliksik, zaskoczona Akademia i zaskoczony realizator, który nie zarejestrował zdobytej bramki, a Szymon Stachura głośnym okrzykiem daje znak o sobie. Zobaczmy przerzut piłki i piłka w siatce. Kolejna szansa dla gospodarzy. Maty Jaśkiewicz dośrodkowuje. Tu wybicie piłki na przedpole. Tutaj walka o piłkę. Maksymilian Rodzik strzela z dystansu, ale Alan Jarosz bez problemu łapie piłkę. A teraz akcja Unii. Abangale przy piłce. Podaje na przedpole. Tutaj mamy wyłożenie piłki. Błażej Chorabik strzela, ale ten strzał jest zbyt lekki i wynik pozostaje bez zmian. A to mamy wznowienie spod bramki Akademii. Maksymilian Rodzik podaje długie podanie.
Do Szymona Brandysa. Ten wygrywa pojedynek z Chorabikiem i tutaj bez problemu strzela bramkę dla gospodarzy. Piękna solowa akcja, bardzo dobre podanie Rodzika i Szymon Brandys wpisuje się na listę strzelców po raz drugi. Piłka lobuje Szymona Gliwę. Tu jeszcze Chorabik próbował interweniować, lecz szybko odpuścił, a Jarosz nie miał zupełnych szans. Matyjaśkiewicz prawą stroną. Wchodzi w pole karne. Oddaje piłkę Korbutowi, ale ten nie popisuje się tak jak w pierwszej połowie. I teraz znowu Korbut dośrodkowuje. Do piłki skacze Maciej Wiernek, lecz piłka mija jego głowę i nie wpada do siatki. A skoro nie udało się za pierwszym razem, nie udało się za drugim razem, to za którymś razem na pewno się uda. Dośrodkowanie i Maciej Wiernek uderza piłkę głową. Cóż za radość tego chłopaka. Z pozycji defensywnego pomocnika nieczęsto trafia do siatki. Natomiast wysoki Chorabik, który był tuż za Wiernkiem, nie sięgnął piłki. I takim oto wynikiem kończy się to spotkanie. Mamy jeszcze jedną akcję wartą odnotowania. Tutaj Nikolas Szumilas, indywidualna akcja. Próbuje sam wykończyć akcję, lecz Alan Jarosz bardzo odważnie rzuca się pod nogi, łapiąc piłkę. I tak kończy się to spotkanie. Unia zaskoczyła gospodarzy, strzelając pierwszą bramkę, ale braki kadrowe nie pozwoliły jej nawiązać walki. Natomiast Akademia przespała pierwszą część pierwszej połowy, straciła bramkę, ale po przepięknym trafieniu Korbuta jaworznicka drużyna grała coraz śmielej, zdobywając kolejne bramki. Ja się z Państwem powoli żegnam. Dziękuję za łapki w górę, komentarze i udostępnienia. A jeśli doceniasz pracę Akademii Prezentacje, możesz wspomóc kanał, kupując wirtualną kawę lub przesłać środki na konto bankowe, które podane jest w opisie filmu. Trzeba nacisnąć kafelek o nazwie więcej. Do zobaczenia na juniorskich boiskach.